Jesteśmy tuż przed wymarszem korowodu dożynkowego w Tworkowie, takiego do kościoła korowodu krótkiego. Krystian Pietrasz będzie przygrywał na tej tro...
Tak. Nie sam, z całą orkiestrą.
Wiem, dokładnie, to na pewno, ale będzie pan przygrywał do tego korowodu.
<laughs>
Czy jest taki repertuar dożynkowy? Czy jest coś takiego charakterystycznego? Bo to plon niesiemy, plon mi się kojarzy, ale właśnie.
No jest taki marsz plon niesiemy plon, ale to zawsze się gra jak już yy, yy, w przekazanie chleba, jak jest właśnie to wtedy.
Przekazanie chleba.
Ale tak ogólnie to gramy takie marsze uroczyste. Yy, tu zawsze jak przyjdzie ksiądz, to też gramy Pobłogosław Jezu Drogi. No i w kościele, w czasie mszy też zawsze gramy Te Deum.
Czy czuje, czy czuje pan taki klimat dożynkowy, jak są te wydarzenia dożynkowe? Bo bez orkiestry trudno sobie wyobrazić w ogóle korowód.
No bez orkiestry byłoby to takie trochę smutne. No dobrze, że jest ta tradycja, że, że nas chcą i gramy tu w rejonie byle gdzie dookoła. No. I bardzo się cieszymy z tego.
Muzycy troszkę dojrzalsi, chociaż nie wszyscy. Widzę bardzo młodą twarz tutaj, chyba że się mylę.
No młodszy ode mnie.
E, właśnie, o, <laughs> młodszy nawet od pana Krystiana, ale ogólnie to tworzycie taką grupę muzykującą raczej dojrzałą.
Tak, no bo młodych jest bardzo mało, nie? No ale są też młodzi, no ale my na razie gramy w tym składzie. Dopóki się starsi nie sypią, no to gramy.
Dzięki bardzo, fajnie. No.